Otwieramy podręczniki na stronie 229 i zaczynamy od ćwiczenia A. Przyjrzyj się siatce prostopadłościanu. Odpowiedz, nie mierząc odcinków, jakie długości mają odcinki oznaczone literami. Wiemy już, jakie wymiary ma ten prostopadłościan. 1,5 cm na 1 cm i na 2,5 cm. Czyli wszystkie te odcinki oznaczone literkami A, B, C i D muszą mieć jedną z tych długości. No i teraz tak, jeżeli totalnie nie wiecie, jak sprawdzić długości tych odcinków, to wytnijcie, narysujcie sobie taką siatkę, wytnijcie sobie ją i spróbujcie z tego złożyć prostopadłościan. I wtedy zobaczycie, które odcinki muszą mieć jaką długość. No dobrze, no teraz tak. Jak będziemy składali tę siatkę, to ten odcinek, z którym się połączy, z którym się sklei, no ten odcinek na pewno się sklei z tym. A co to oznacza? Jeżeli te dwa odcinki się ze sobą skleją, to przecież one muszą mieć dokładnie taką samą długość. Bo jakby miały inną, no to by się nie skleiły ze sobą. Czyli jeżeli tu jest 1 cm, to na pewno tutaj też jest 1 cm. A skoro tu jest 1 cm, a to jest przecież prostokąt, a w prostokącie przeciwległe boki mają tę samą długość, no to tutaj też wiemy, że musi być 1 cm, czyli A już wiemy, że ma długość 1 cm. No dobrze, zaznaczmy sobie jeszcze, że ten odcinek, a z którym on się sklei, bo może to będzie nam potrzebne. Ten odcinek sklei się z tym, czyli ten też musi mieć 1 cm. Poza tym przecież te ściany naprzeciwko siebie, a te ściany będą naprzeciwko siebie, jeżeli się złoży ten prostopadłościan, przecież muszą być identyczne w prostopadłościanie. No dobrze, no to teraz skoro tu jest 1 cm, a to jest prostokąt, no to tutaj też musi być 1 cm. Patrzymy sobie dalej. Można wszystkie sobie zaznaczyć, które się posklejają. Co dalej? 2,5 cm jest tutaj. No i przecież wiem, że skoro te dwie ściany po złożeniu będą naprzeciwko siebie, to te dwie też będą naprzeciwko siebie. A skoro będą naprzeciwko siebie, to muszą być identyczne. Zresztą to widać na tym rysunku. Czyli na pewno tutaj będzie 2,5 cm, ale możemy też na to spojrzeć w ten sposób, że skoro tu jest 2,5 cm, no to tutaj też musi być 2,5 cm. I teraz, skoro to się sklei z tym, to się sklei z tym, no to z tym musi się skleić to. Nie ma innej opcji. Bo to pudełeczko musi się przecież zamknąć. Jak się zamknie, to ten odcinek sklei się właśnie z tym naszym odcinkiem B. Czyli B ma 2,5 cm.
No i teraz jeśli chodzi o C, no to C to już wiadomo, bo skoro tu jest 1,5 cm, to jest 1,5, to jest, słuchajcie, jak w ten sposób złożymy, to możemy powiedzieć, że to jest krawędź boczna tego naszego prostopadłościanu. No to wszystkie krawędzie boczne będą miały taką samą długość, czyli C będzie 1,5 centymetra. Ok. Ćwiczenie B. Wskaż na powyższych siatkach podstawy i ściany boczne graniastosłupów. Podstawami, co mówiliśmy? Podstawami są te wielokąty, te ściany, które są identycznymi wielokątami, które są do siebie równoległe, a ściany boczne muszą być prostokątami. No to od razu wiemy, że skoro tutaj mamy pięciokąt, a pięciokąt nie może być ścianą boczną, no to to musi być podstawa. Zresztą mamy dwie identyczne podstawy i jeśli sobie wytniecie taką siatkę i złożycie, to zobaczycie, że te podstawy będą naprzeciwko siebie, będą do siebie równoległe, są identyczne, no i ściany boczne będą prostokątami. Zobaczcie, jeżeli w ten sposób byście wycięli i tutaj te wszystkie ściany byście sobie odchylili do góry, te wszystkie prostokąciki, to na dole by była podstawa i potem by się to pudełeczko zamknęło tą drugą podstawą, tą. To może zróbmy tak, że na czerwono będą podstawy, a na niebiesko będą ściany boczne. Czyli tak, podstawy to, to i to, te dwa pięciokąty. Na ściany boczne to prostokąty. Kolejny rysunek. Trójkąt na pewno nie może być ścianą boczną, no to już od razu wiemy, że trójkąt będzie tutaj podstawą. Mamy jeden trójkącik i mamy drugi trójkącik. No to pozostałe ściany to będą ściany boczne. I tak samo, jak sobie złożycie, tutaj będzie jedna pokrywka tego pudełeczka, a tutaj będzie druga. Jak złożycie, to zobaczycie, że te trójkąty będą naprzeciwko siebie, będą równoległe, no i ściany boczne będą prostokątami. Przypominam, że kwadrat też jest prostokątem. No i ostatnia siatka, no to znowu, co do podstawy nie mamy wątpliwości, no bo jak mamy taki sześciokąt, to sześciokąt przecież nie może być ścianą boczną, więc musi być podstawą. Mamy jedną i drugą. No i ściany boczne to muszą być te pozostałe ściany.
I tak samo, jak złożycie sobie takie pudełeczko, będzie na dole podstawa, u góry podstawa i tu będą ściany boczne. I przechodzimy do zadania pierwszego ze strony 230. Narysuj siatkę prostopadłościanu o krawędziach długości 3 cm, 4 cm, 5 cm. Najpierw sobie przypomnimy, jak wygląda prostopadłościan. Narysujemy sobie prostopadłościan. Umiecie już rysować, ja tutaj tak szybko narysuję. Nie musi być idealny, bo to jest tylko rysunek nasz pomocniczy, żeby po prostu łatwiej nam było narysować siatkę tego prostopadłościanu. No dobrze, i krawędzie mają długości 3 cm, 4 cm i 5 cm. 3 cm. Słuchajcie, tutaj kolejność nie jest ważna, bo zależy przecież, jak my obrócimy to pudełko, ten prostopadłościan. Więc ja mogę podpisać 3, 4 i 5. Długość, szerokość i wysokość. Najlepiej zawsze te trzy krawędzie sobie podpisywać, bo wszystkie inne są takie same jak te. No dobra, no to teraz zaczynamy rysować siatkę, czyli tak jakbyśmy teraz to pudełko rozkleili, rozcięli, to co otrzymamy? Może zacznę od ściany 5 na 3 od tej z tyłu. Narysuję najpierw taką ścianę, 5 na 3. I wy tak samo bierzecie ołówki, linijki i ma być idealnie co do centymetra. Rysujemy sobie ścianę 5 na 3. I od razu możemy podpisać, że tutaj mamy 5 cm i tu mamy 3 cm. Może tu wpiszę. No dobrze, no i teraz tak, narysowałam tę ścianę, która jest z tyłu i teraz ona się styka z którą? Z tą podstawą i z tą podstawą. To narysujemy teraz sobie podstawę. Ta podstawa ma jakie wymiary? 3 cm na 4 cm. No i teraz uwaga. 3 na 4 i ją sobie narysujemy na dole po prostu. Pamiętamy, że wszystkie ściany w prostopadłościanie, mimo że tego nie widać na tym rysunku, one są prostokątami. Więc my tak naprawdę musimy narysować 6 prostokątów, bo tutaj wszystkie ściany w prostopadłościanie są prostokątami. No dobrze, no to narysujemy sobie tutaj, tu wiemy, że już są 3 cm, czyli jeszcze musimy drugi bok narysować tego prostokąta 4 cm.
Dobrze. Możemy jeszcze sobie tu podpisać 3 cm, to tutaj 4 cm. O. Czyli ja narysowałam teraz tą podstawę dolną. No i teraz u góry narysuję taką samą. Czyli też już tu mam 3 cm, to teraz muszę narysować jeszcze 4. Dobrze, czyli tutaj mam 4 cm. Tu mam 3. Możecie wszystkie sobie tu podpisać, jeżeli Wam łatwiej. Tu jest 5. No i mamy tak, na razie dwie podstawy i mamy jedną ścianę boczną. No to musimy kolejne dorysować. Jeszcze brakują nam 3 ściany boczne. Do kolejną sobie tutaj dorysuję, najłatwiej tak jest. I teraz uwaga, czy ja mogę narysować na przykład taki prostokącik? Czy to będzie dobrze? Uważajcie, zobaczcie, z którym odcinkiem ten odcinek się połączy. No ten przecież się połączy z tym. No to co to oznacza? Że one muszą mieć tę samą długość. Więc nie może być tak, że tu 4 cm, a tu taki malutki kawałek. Więc takiej ściany ja nie mogę. Ja muszę ile tutaj zrobić? Muszę tutaj zrobić 4 cm, żeby te odcinki ładnie mi się tutaj połączyły. No to jeszcze raz. I rysuję tutaj 4 cm na prawo. Dobra, teraz mam tu 4 cm. Wszystko mi się zgadza, to się połączyło z tym. Super. No i z drugiej strony przecież dokładnie tak samo. Tutaj są 4 cm, więc tutaj też muszę narysować 4 cm. Dobrze, no to teraz sobie jeszcze zaznaczymy. Ten odcinek połączy się z tym. Ten połączy się z tym. Tutaj tak samo, ten się połączy z tym.
I ten się połączy z tym. I brakuje nam jednej ściany bocznej. Albo z tej strony, albo z tej strony. Tak najprościej. Teraz jakie musi mieć wymiary ta ściana? Zobaczcie, możecie zrobić to w ten sposób. Przecież po dwie ściany są zawsze takie same w prostopadłościanie. Czyli są dwie ściany o wymiarach 3 na 4, dwie ściany o wymiarach 4 na 5 i dwie ściany o wymiarach 3 na 5. Na razie mamy dwie ściany 3 na 4, to są te, dwie ściany 4 na 5 i jedną ścianę 3 na 5, więc wiadomo, że ta ostatnia musi być 3 na 5. Czyli na przykład z tej strony rysuję sobie 3 cm, no i na dół 5. Dobra. Czyli tutaj 3 cm. Bo przecież to musiało się z czym połączyć? Skoro to z tym, to z tym, no to to musiało się połączyć z tym. Nie ma innej możliwości. I tutaj tak samo. To musi się połączyć z tym. I mamy dwie ściany 3 na 5, dwie ściany 3 na 4 i dwie ściany 5 na 3. I na pewno jeżeli wytniecie taką siatkę, to jesteście w stanie z niej złożyć właśnie taki prostopadłościan. Tutaj pamiętajcie, że to jest rysunek pomocniczy, więc to, że na przykład to widać, że ten odcinek jest krótszy, no to nic nie szkodzi, że podpiszecie go 4, bo on jest tak pod kątem narysowany, on tak naprawdę może być dłuższy. Więc tutaj obojętnie jak jeden wymiar, drugi wymiar, trzeci wymiar. To jest tylko rysunek pomocniczy, tego rysować nie musicie. Najważniejsze jest to. Ale myślę, że tak Wam łatwiej dzięki temu. I na razie koniec.